<śmulny> ja. Dawaj, dawaj, oj! opa! 12,73. Po korekcie. Jak za święta. wolno! Taki jesteś tak, mądry, a proszę za dużo polansów! No, wojna teraz będzie, szkolna. Dawaj! Ale się dałaś spromokować. <śmulny> <śmulny> Kochamy przed <czy> kwiaczorami. Co, <śmulny> so, już jad, jad

ale już, Ania już Tobie czas włączył. No chciałam powiedzieć czas minął czas już. minął, Pani już podziękujemy. Tak, tak, tak. Proszę się cyckami cofnąć. Przykładała... A nową komórkę. To jest reklamówka. Dobra, dobra. Start. Start. O! O! Nie ma, to Ale przepraszam, trzeci wśród dorosłych. trzeci czas wśród Mama dorosłych. Wśród mężczyzn. Mama Irka? Nie. Ja zrobię tak, że pani wygra.